W niedzielę uczniowie jedlickiego liceum ćwiczyli pod okiem terytorialsów. Od września w szkole funkcjonuje Oddział Przygotowania Wojskowego. Zgodę na jego utworzenie wydało Ministerstwo Obrony Narodowej. Szkolenie dotyczyło taktyki wojskowej. Przeprowadzili je żołnierze Krośnieńskiej Kompanii Wojska Obrony Terytorialnej.
Uczniowie zapoznali się z reakcją na kontakt ogniowy, ćwiczyli z żołnierzami postawy strzeleckie oraz marsz ubezpieczony.
Chcemy przede wszystkim wspierać wszystkie, bo wcześniej były klasy mundurowe i wspieraliśmy te licea, szkoły zawodowe, technika. W tej chwili powstały te oddziały, powstają oddziały przygotowania wojskowego i bardzo nam na tym zależy, bo też nawiązujemy do pewnego jakiegoś takiego procesu wychowawczego, bo tak jak się mówi, szkoła wychowuje, wojsko również wychowuje i kształci.
Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Konopnickiej w Jedliczu jest jedną z ośmiu podkarpackich szkół, w których funkcjonują oddziały przygotowania wojskowego.
To są klasy, które mają typowe przygotowania wojskowe. Ta klasa różni się tym, że podstawa programowa dla tych klas jest już ujednolicona. Czyli w całej Polsce wszystkie klasy będą realizować tą samą podstawę programową. Yy, oczywiście szkolenie zakończy się prawdopodobnie pozytywnym certyfikatem i egzaminem, yy, który umożliwi im dodatkowe punkty yy, przy rekrutacji do służb, do służb mundurowych.
Chcę być policjantką albo właśnie do wojska iść i bardzo interesuje mnie ten profil.
W przyszłości tak samo jak Gabrysia chcę wiązać przyszłość z wojskiem lub z policją.
W sumie w całym kraju powstało sto trzydzieści takich klas.